Cause the music does me good and it gets me, it, it gets me every time.
Do tej wody i... Aha, weź mi pod...
Siemanko wszystkim na moim kanale. Dzisiaj lecimy z Kaczorkiem i Wiktorią na takie luźne, nocne strzelanie na spontanie. Mamy troszeczkę pirotechniki. Tu jest Kaczor. Kaczor, przywitaj się.
Dobry.
Wiktoria, przywitaj się.
Cześć.
No, Wiktoria dostała kask bezpieczeństwa, żeby nie było. Idziemy, mamy jakieś e, fontanny z superpowera, różne takie bajery. Mamy takie chmury, półmrok. No i nieźle, nieźle. Zobaczymy, co to jak z tego będzie. Mamy rurkę, mamy jakieś pa parę rakietek, rakiety e, zrobione ze stroboskopów, e, z jakichś fleszy. No zobaczycie, no sam jestem ciekawy, jak te projekty. Nasz kartonik tu jest bardzo dobrze. Widzisz, kartonika nie ruszyli, ale plecak zapierdzielili. E, dobra, Kaczorek, to tutaj może zostawimy te majdany. Tutaj sobie zostawimy. Zostaw, Wiktoria, to wszystko. No i dobra. E... A reska to później sobie odpalimy, tak to mniej więcej wygląda.
A po co wujek wziął kask?
Żebyś dla bezpieczeństwa go miał. Kaczor, e, podpal i rzuć jak najdalej. Tu mamy Achtunga. Czekaj, ja ci podpalę. Ty, a ty rzucaj. Achtung! Ale po co wy już tu zatykacie? Ja to nie rozumiem tego. Achtung. Dobry Achtung, nie? Dobry Achtung, niezły. Dawaj jeszcze jednego.
Jedno ucho, żeby mnie głowa nie bolała.
A, dobra.
I po prostu odwracam głowę.
Rzucaj, pokaż tego Achtunga, jak wygląda. Patrzcie, jest Achtung, jest trupia czaszka. Rzucaj Achtunga! Dobrze. Jak to kiedyś mówiłeś na Niemca, nie?
No.
<laughs> Dawaj kolejnego Achtunga!
Zabawa.
Super zabawa. Achtung!
Schweins! Trains!
Hia!
Three! Three!
<laughs> Ale się go niesie. <laughs> Dawaj, jeszcze jednego mamy, ostatni Achtung. Dobre te Achtungi są.
Siedzę the Panzerphone!
Rzucaj!
Eins!
W krzaczki rzuciłeś, w błotko.
Three! D!
Jak to wam się? Achtungi były dobre, nie? Achtungi były dobre.
No.
Ty, Kaczo, dobra. Masz, synuś, to. Leć tam daleko, tam gdzie odpalałeś te. Ma, zapalniczkę masz, masz. Leć, masz.
Piska, kaczora.
Tu jest y, pisk kaczora plus mały y, bączek.
Kaczora.
Leć tam, odpalaj.
Gdzie tu?
Tam daleko, tam gdzie achtungi rzucałeś, dla bezpieczeństwa. Tu mamy takich różnych parę wynalazków, więc się nie przejmujcie, to jakieś wyrzutnie, jakieś takie cuda na kiju, takie saturmiselski. Dobra, możesz tam od... Co patrzysz?
Patrzę, czy się nie pali.
Kurde, myślałem, że ktoś idzie, bo to o tej porze to nigdy nie wiadomo. Podpalaj, nie dygaj. I uciekaj. Ja też uciekam. <laughs> Masz wulkan.
W oczach.
Dobry wulkanik był, co?
Gdzie był ten pisk?
No to, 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 to wylatujące.
No ja myślałem.
To miał być pisk. To masz tego teraz.
Taka kaczor piszczy.
Masz kaczor tego, zobacz, jaka Big Mama. No.
Gwiazda kaczora.
Gwiazda Dawida. <laughs>
I love ptaszki.
Tylko tam dalej teraz tym iść, tym iść już dalej. Jeszcze, jeszcze tam dalej, dalej, dalej. O, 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 będzie. Stawiaj. Podpalaj ten ląd i w długą. Znając życie, pewnie się przewróci. Watch this, motherfucker! <laughs> Watch this, motherfuckers! Mi to nad głową przeleciało.
Mi też.
<laughs> Dobry wulkan był, co? <laughs> Wulkan na propsie. Dobra, ty, to dawaj tutaj to coś, tu takaś wyrzutenka, a czy to jest yy, power? Tylko gdzie to ma ląd w ogóle? Tu ma pewnie wejście.
W dupie.
I to ja.
No, no z spodu.
Nie, no tu jest jakiś. Ale gdzie jest główny? Ty, no ja nie widzę.
No.
Tu jest, zobacz, ty, o, tu masz. To blisko to nie jest, to wiesz, to jest zwykły wulkanik. To nie jest pierd kaczorka. Ale ten wulkan był dobry, przyznasz.
No.
Dymek się ładnie utrzymuje.
No.
Zacny projekcik. Zobaczymy, co to, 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 to jest.
Ja się odsunę.
Whee! Super zabawa. Teraz taki ten, tamto był crackling, to jakiś taki multikolor, ale bez efektów. Tutaj jakieś zielone te są, pyczki.
Ale jeszcze są, jeszcze chyba są dwie tuby. Tylko ja to się odsunę, bo to nigdy nie wiadomo, co w takich wulkanach piszczy. Tutaj mamy już bardziej czerwonego, więc jest. Przeważa czerwony, ale są jeszcze zielone iskierki. A, tu są z niebieskimi. Ty, jeszcze jedna rura jest. Wow! I tu patrz, różne efekty były, multikolory. No. Na kamerze to jest biała, a u nas jest złote. Ładne. Wow, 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 wow. Ty jeszcze? Ty, dobry jest ten wulkan. A te osiołki z tyłu uszy pozatykali. Nie. Patrzcie, jedno i drugie. <laughs> Nic.
Słyszałem.
Ale co?
Ja wszystko słyszałem, co on mówi.
Co było?
Masz, fan, to odpal.
Mocno.
Nie, to jest czarny proch. Nie, poważnie, to jest czarny proch.
I co, podpalić to i uciekać?
Podpal i rzuć. To jest zwykły czarny proch.
Ale tam to było tak. Tam to było dobrze. A!
<laughs> A zapomniałem, że tu nie ma tej osłony. Tym to się nie przejmuj, to już wyschnięte jest.
Co? Chodź, a się kręci.
Już.
Ale fajny dym.
No dym, to był tylko, bo to był czarny proch. Czarny proch nie wybucha tak głośno. Dobra, dawaj teraz King Salomona. To jest od... E, od Klaska. Kiedyś od nich dostałem wariatów. Tylko standardowo od tam, ta, tutaj dawaj z brzega, postaw gdzieś.
To jest tylko sama fontana.
Nie ma co daleko lecieć.
Nie wybuchnie.
Nie, chyba.
Nie wybuchnie.
Ty, nie topesz mi nad głową przeleciał.
Nie wy...
Dawaj, podpalaj!
A nie wybuchnie? A jak wybuchnie?
Kaczorek!
A jak wybuchnie? <laughs>
Jak ty robiłeś, kaczor, te fajne takie rechotanie, bo mi nie umiesz. Takie... Jakoś tak to fajnie robiłeś. Dawaj, dawaj tutaj, za, zakumkaj. Słyszycie, jaką kumka? Ja tak nie potrafię.
To będzie żaba dzisiaj.
Dobra, kaczor jest... Ka bo kaczka zjadła żabę. Ty, ładny ten King Salomon. No, taka bogata. No. Tak fajnie to pryka, nie?
Ej, fajne, takie jakby mini petardy.
Nie, to tak jak te bąbelki, co zgniatasz, te folie bąbelkowe.
O, i kolejna.
Ale fajne takie iskierki są. O, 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 Powiem ci, że ten krakling miała konkretny. I znów takie pierdy.
Niebieskie to się teraz pasuje.
No. Powiem ci, jakby ze dwie dychy kosztowała, dziesięć na dziesięć daję.
A ile ona?
Nie wiem.
Ja tamtej też daję dziesięć na dziesięć.
Ja tej daję.
Tu mamy jeszcze...
Jak będę wiedział, jaką mam cenę. Power.
Ja tej daję
Poszukaj lądu.
To jest ta sama.
dziewięć.
No, ty, to dawaj to odpalimy, ty, kaczor.
Nie dziesięć.
Kacz, kaczor, dawaj to odpalimy teraz.
To mam.
No to co to?
Zobaczysz. czterysta strzałów. Tu ma...
A, to te piszczące.
Dawaj, odpalaj. Wiktoria, odsuń się. Teraz będzie super zabawa. czterysta piszczków.
Ale będzie piszczało. To nie wybucha, tylko piszczy.
A ja nie wiem. Aresa jeszcze nie testowałem od S P K.
Mhm. Zaraz zobaczymy.
Patrz teraz.
To ja sobie zrobię tak.
Pa.
O!
Uje! Ła!
Jak się dyga.
No bo... Emocje.
Ty, wiesz, ja dostałem jedną y, rakietą w pierś? No.
Odłamkiem mogłeś.
No, bo to spadałem przecież te plastikowe cycki.
No.
Wszystkie poszły. Elegancko. Dobra, ty, to zostawimy sobie na końcu. Gdzie są ra- rakiety nasze?
W samochodzie
Zostało w aucie. My wzięliśmy tylko
Wszystkie?
zostawiliśmy, tak.
to, tak.
Dobra. To idziemy. Chyba że to odpalisz i postawimy na wodzie.
A to jest to samo.
To dawaj, odpali na wodzie, połóż. Tak, żeby na wodę ten dawał.
Ale do góry nogami?
Nie, podpali tak, o, zobacz, widzisz? Żeby się od wody odbijało.
Dobra.
A ja tutaj to ogarnę na bok troszeczkę.
Dobra. Uwaga.
Fajnie to wygląda. Człowieku, ale to zarąbiście wygląda. Widzę, jak się dymi, bo to wodę gotuje. Patrzcie, jak, jaki kołtun dymu idzie. Fajnie to wygląda, człowieku. Czekam na ten crackling. Wow! Patrzcie, jak od wody się odbija fajnie. Ale piękny efekt. Jak to się...
Ty, jak to śmiesznie wypluwa. Mogliśmy to bardziej pod, podłożyć coś, żeby był taki skosik lekki.
Nie, tak jest rewelacja. O.
No to już końcówka.
Tak to z daleka wygląda. Tak.
Ej, fajnie z takim przywróceniem.
No.
U nas to na złoto, a tu na srebro.
Powiem wam, że rewelacja. Dobra, sprzątamy, idziemy jeszcze rakiety puścić. Jest. Nawet nie wiem z czym. Dawaj ognia, podpalaj kaczor.
A to nie wyleci?
Dawaj, podpalaj.
Wyleci.
No to przecież musi wylecieć. Bo to jest ta rurka zrobiona. Zobaczymy, tam jest stroboskop w niej. Takie. Spodziewałem się... Ale gryząca jest, człowieku.
Mhm.
Spodziewałem się czegoś innego po niej. Dawaj kolejną. Czyli stroboskop, jak ten proszek ze stroboskopa wsypiecie, to widzicie, co się dzieje. Dziwne to było, wiesz?
Ty. Słyszysz? Dalej bulgotało jeszcze.
Dziwna to była, strasznie.
A co to był stroboskop, czy?
Nie wiem, albo wulkan, bo były w dwóch wulkany, dwóch stroboskopy. Dawaj.
Ale długo w niepewności trzyma, co?
No.
Tam był stroboskop. Żeby nie było tak kijowo, tu mamy jeszcze jedną z taką słabszą. Dawaj, podpalę. Ja teraz się odsunę, bo już mnie w uszach piszczy. Człowieku, idź dalej.
Wow! Skróciłem trochę ląd.
Bo już mnie w uszach piszczy, zabijcie.
No, jedno ucho zasłaniam.
Dym z siebie wypluwałam.
Pa. W tej był wulkan. Czyli morał taki. To to ja podpalę.
Dobra. Bo ty pewnie wiesz jak.
Dobra, odsuń ta się, bo to są dwa silniki.
Ale fajnie jest czar.
Ty, widziałem najpierw błysk, potem huk.
No.
Dwa silniki, jeden pchnął, a drugi ciągnął dalej. To byłoby na tyle, jeśli wam się odcinek spodobał. Rąsia w górę. <laughs> Nie, Wiktoria? Ciemno widać jak nic. Dobra, no to trzymajcie się, moje mordeczki, ciepło. Na razie.